Cześć, cześć, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z Floty Morskiej. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapencję w górę i subika, gdyż ciśniemy pięćset słów, aby zdobyć partnerstwo od Ślimola. Wbijajcie na Discordzika, link w opisie oraz do dywizjonu Dziki Gon. Eee, mam nadzieję, że wam się odcineczek właśnie spodoba. Popływamy sobie troszeczkę, wbijemy dzisiaj kolejny okręt, czyli bez posiada... Ble, to coś. On ma sto trzydzieści, więc będzie fajnie. Eee, bo wreszcie będzie jakiś kolejny, sam kolejny tak naprawdę niszczyciel, którego będziemy mogli używać. I potem będziemy musieli niestety robić jeszcze te, te pojazdy, bo ich oczywiście nie mamy porobionych zupełnie. Eee, no i co? Lecimy z bitewką. Ta sama mapa co w poprzednim odcinku, tylko że z... Nie, z tej samej strony. To nie wiem nawet. No, mamy kolegę, powiedzmy, że do tego. Oj, przestrzeliłem troszeczkę. A co do te, na tego, to ja może będę ładował. E, nie mogę puścić torped, oczywiście nie wiem czemu. O, to będzie ładne. Tak. Nie no, nie tońmy może, taki luźny pomysł. O, zanim ja gdziekolwiek dojadę, to ja chyba długo nie pożyję. Nie wiem, czego ja dostaję taką... O, zniszczyliśmy kolegę. Ja dostaję generalnie oro, jestem ruchany. No, wolno strzelamy w tamtego ziomusia. No niestety. Ale dobrze było. Dobrze było nawet. Więc ich tutaj... Dobra. Eee, lecimy no w tę mówić. Nie kogo nam pierwszego znaczyło. Nie wiem, kogo nam oznaczyło. Jakiegoś gościa gdzieś tam. No dobra, może wyjść w sumie.
Nie wiem, co mi znowu zniszczyli. Ale wiem, że podpaliłem kolegę. I to jest bardzo, bardzo dobrze. Winda do uzbrojenia głównego to jest też bardzo przydatne generalnie, żeby zniszczyć. Oj, dostałem z jakiejś torpedy. No nie. Dobra, ciśniemy do przodu. Nie wiem, dlaczego nie mogę. Aha, muszę, ty-, mogę, tylko muszę być maksymalnie bokiem. Muszę z dużym wyprzedzeniem strzelać tutaj. No właśnie. A ten kolega po sobie już daleko nie popływa, on jest już podziurawiony całkiem. Jest, leży. No, kolega tutaj jest ładnie obrywa. Ostrzeliwujemy go ładnie, ładnie, ładnie. Ale bardziej mocno do przodu. On jeszcze żyje, okej. O właśnie, o tego bym wolał. To jest coś, co faktycznie mogę przebić może. Jak mi się uda. Zbiornik paliwa to jest całkiem git rzecz, którą generalnie można uszkodzić.
Dobra, on się powinien podpalić, został po zbiornik paliwa już zupełnie. Dostał jeszcze bardziej, troszeczkę. Mógłbym w sumie... No, muszę troszeczkę zwiększyć. Bo on się oddala ode mnie już.
Прямо руль. Приступить к борьбе за живучесть.
Jest po mnie. Nie, przeżyłem!
Аварийной группе ликвидировать пожар.
Ale to... Uuuu, ale mi dupo, prawie amunicję mi zniszczył chłop. Ale prawie. Nie jest tak okrutnie. Też ten kolega to ten... Ciśnie. To się już gasi na szczęście.
Покинуть корабль.
No ale nie wystarczyło, jak wybuchliśmy. Szkoda. I koniec bitewki! Koniec! Uff. Ciężko. siedemset expa. No ale mamy kolejny stateczek chociaż. Eee, I bardzo dobrze. Oczywiście go kupmy. Eee, no oczywiście tutaj zacznijmy badać może kadłub. To by też nam się bardzo przydało. Eee, no ale liczy się, że mamy kolejny statek. Wygląda potężnie. Weźmy mu załogę troszeczkę. No i dobra. No i klasa. Mam nadzieję, że wam się podobało.